www.sklepkolonialny.com. Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Pan jeszcze pali szlugi? Niech mi pan powie.
No przyznam się, palę, panie Wojciechu, bo lubię.
Ale niech pan w ogóle się nie kryguje. No w pańskim wieku to już pan sobie może pozwolić na palenie, na picie, na łajdaczenie się w każdej branży, która psuje organizm, bo pan nie kosztuje, bo pan jest emeryt, w związku z tym ja zachęcam, żeby pan palił po 20 paczek dziennie.
Panie Wojciechu, tak, palę, bo lubię i... No. Tak. Ja, proszę pana, mam tylko stres, tak jak wielu palaczy, przed kolejnym prześwietleniem płuc, proszę pana. Idzie pan na to prześwietlenie, drży pan, dostaje pan wynik bez zmian, spada z pana panika, no i niestety, ale nie namawiam do palenia.
No.
Panie Wojciechu, ma pan...
Ja też nie namawiam, niech pan powie tylko jeszcze, jakie pan pali, bo to jest też ciekawostka dla palaczy.
Tak. Taki był kowboj i co było w Ameryce pokazywane i taka reklama była, tak, taki ogorzały gogo i palił to.
Marlboro? Marlboro czerwone czy złote, czy które pan pali?
Czerwone w twardym. <laughs>
Czerwone w twardym lepiej pachną od tych złotych, powiem panu. Ja nie cierpię zapachu papierosów i cygar nienawidzę, natomiast uwielbiam fajkę. Jakby pan kiedyś przeszedł na fajkę, która jest podobno najmniej zdrowa ze wszystkiego, ale mieszkanie pięknie pachnie, to ja bym chyba panu na kolanach siedział i niuchał.
Pan ma w rodzinie prawników, prawda? Jak pamiętam, adwokata chyba, prawda?
Mam, o, proszę pana, mój stryj to po prostu potęga na Pomorzu, syndyk kurii, tam adwokat biskupów, poza tym, że sędzią był i adwokatem też i cywilne brał różne sprawy.
O! No tak, ale nie miał pan okazji ostatnio z nimi rozmawiać.
I brata i tak dalej, ale wielokrotnie jak pada nazwisko Ziobro, to ja muszę wsadzić palce do uszu, bo słyszę z ich ust przede wszystkim decybele.
O! Panie Wojciechu!
Ale jak już wsadzę palce i słyszę trochę mniej decybeli, to odkrywam też słowa, o których nie wiedziałem, że mój stryj je zna.
Właśnie, panie Wojciechu, o tym chciałem porozmawiać, o nowej, nie wiem jak to nazwać, części reformy, bo już ta reforma sądownictwa wymiaru sprawiedliwości w naszym kraju trwa, którą zaproponował, ta nowa część reformy, którą zaproponował właśnie pan Ziobro. Ja rozmawiałem z prawnikami, też mam w rodzinie, mam sędziego, mam notariuszy, mam adwokatów, dalej i oni też, jak nie przeklinają, tak proszę pana, straszne słowa wydobywają się z ich ust. I teraz co ma być, proszę pana? Ma być zlikwidowana ta dotychczasowa struktura sądownictwa, czyli sąd rejonowy, sąd okręgowy, sąd apelacyjny i sąd najwyższy. Zrównanie zostanie przeprowadzone, proszę pana, zlikwidowane zostaną niektóre szczeble, zamiast trzech szczebli sądownictwa będą dwa. Sądy okręgowe, pierwsza instancja i regionalne, druga instancja. W sumie 350.
No ale zaraz, ale zostanie odwołanie do Sądu Najwyższej Instancji, do Ogólnokrajowego Sądu Najwyższego, czy do jakiegoś tam.
Nie, nie, nie będzie Sądu Najwyższego, proszę pana, z tego wynika, co tutaj przedstawiono. I są jeszcze inne sprawy, no proszę pana, zostaną sędziowie zrównani, czyli sędzia sądu okręgowego to będzie taki sam sędzia jak sądu regionalnego. Teraz musiał pan awansować z rejonowego do okręgowego i tak dalej, i tak dalej. Zbierało się zgromadzenie sędziów, oceniali pana pracę, panie Wojciechu, mówili tyle wyroków się ostało pana, tyle się nie ostało, pisał pan w terminie uzasadnienia. Teraz nie będą pana oceniać, proszę pana, wszyscy sędziowie będą równi sobie i co ciekawe, proszę pana, to wszyscy sędziowie mają sądzić wszystko, czyli sprawy gospodarcze może sądzić każdy, sprawy o morderstwo może sądzić każdy, sprawy rodzinne może sądzić każdy i tak dalej. Równość będzie. Bez przesady, panie Wojciechu, jeżeli są skomplikowane sprawy gospodarcze, to facet, który się nie zna na procentach dotyczących, nie wiem, przychodów, rozchodów i tak dalej, i tak dalej, nie może tych spraw sądzić, no.
Ale sędzia nie musi się znać. To prokurator musi przedstawić takie kwity, żeby były zrozumiałe.
No tak, ale to musi zapoznawać się w tym, a jeżeli są już specjaliści od tego, to tak jakby pan lekarzy zaczął przerzucać, panie Wojciechu, okulistów na chirurgów. Zna się na medycynie, ale nie każdy potrafi to, co inni potrafią.
W zawodzie sądowym nigdy nie było tego, co było w zawodzie lekarskim, czyli specjalizacji. Lekarz po zakończonych studiach wyrabiał sobie specjalizację i z lekarza ogólnikowego stawał się specjalistą w zakresie.
No tak.
Natomiast wśród sędziów nie przechodzą takiej specjalizacji, że muszą się przez kolejne 7 lat douczać.
Ale panie Wojciechu, czy wolałby pan, żeby pana sprawę, jak pana ktoś oszuka i pan by podał sprawę do sądu, żeby sprawę tego oszusta gospodarczego, na przykład w tym przypadku, sądził gość, który 7 lat już rozsądzał takie sprawy, czy taki, który pierwszy raz rozsądza? No proszę pana.
Wolę takiego, który pierwszy raz to robi, bo ten, co robi 7, to na pewno łapówkarz.
No ale wróćmy do tej reformy sądownictwa, panie Wojciechu. A co pan o tej równości powie? Raz mianowany przez prezydenta mianowany sędzią i koniec.
Tak, jestem za. Nie. Nie, nie. Uwaga. Klasyczny podział władzy na 3.
Sądownicza jest ostatnia. Pierwsza jest ustawodawcza, wymyśla prawo, druga jest wykonawcza, wykonuje prawo i trzecia jest sądownicza, rozsądza spory pomiędzy obywatelami oraz tymi dwiema władzami niżej.
Ustawodawcza? Tak.
Jeżeli władza wykonawcza się pokłóci, że ten przepis ja wykonuję inaczej, a ustawodawca uważa inaczej, to wchodzą sądy wtedy. I teraz wszystkie trzy władze powinny być z wyboru, a nie z mianowania. Więc absolutnie skandalem w Polsce jest to, że nie wybieramy swoich sędziów. Powinniśmy wszystkich sędziów od góry do dołu wybierać w wyborach. Wybory powszechne w danym okręgu, wybieramy sędziego pokoju. Wybory w szerszym okręgu, wybieramy sędziego wojewódzkiego drugiej instancji. I wybory ogólnokrajowe, wybieramy sędziów do tych najwyższych władz, a nie mianuje ich prezydent.
No dobrze, ale jest tak jak jest, czyli co, pan pochwala tę reformę, żeby zlikwidować te szczeble sądów, czyli rejonowy, okręgowy, proszę pana, apelacyjny. Pan chce tak, żeby jak było, jak proponuje Ziobro, rozumiem.
Nie wczytałem się dokładnie w to, co wypisał Ziobro, w związku z tym tak go od razu nie poprę, ale ogólna tendencja, żeby zmienić istniejący system, powinny być trzy instancje, z tym, że ta trzecia to powinien być Sąd Najwyższy, że się tak jak do Waszyngtonu się jedzie, do ostatniej trzeciej instancji.
No.
Albo się jedzie po łaskę prezydencką, czyli złamanie prawa w pewnym sensie, ominięcie prawa i parol prezydencki. Kwaśniewski dawał, no wszyscy prezydenci dawali w sprawach, które były dziwne. Prezydent ma prawo łaski i może, no oficjalnie przestępca, trzeba by go skazać na szubienicę, ale ponieważ to dostaje parol prezydencki. Więc albo jedziemy do tej instancji, albo do Sądu Najwyższego jedziemy, jakkolwiek się nazywa. I więc trzy bym chciał instancje, natomiast na tych niższych szczeblach podoba mi się, że tu na dole są sędziowie pokoju i potem druga instancja i wszyscy sędziowie są sobie równi i ja bym wszystkich wybierał.
No. Tak. Tak.
Obywatele wybierają swoich sędziów.
Panie Wojciechu, te zasady tej części reformy nie były konsultowane ze środowiskami sędziowskimi.
A dlaczego miałyby być konsultowane ze środowiskami sędziowskimi?
Wzburzeni są się, bo ich dotyczy. Oni mają doświadczenie, panie Wojciechu.
Nie, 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 nie. Panie Andrzeju, z narodem powinny być konsultowane, a nie ze środowiskiem sędziowskim.
No jak to nie, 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 nie? No dobra, to z narodem też nie były konsultowane, ale ci, którzy się znają na tym systemie sprawiedliwości w naszym kraju obowiązującym, sądownictwa, mówią, że przy takiej reformie trzeba by było zmienić, proszę pana, dziesiątki, jeśli nie setki ustaw obowiązujących w naszym kraju, prawa, kodeksów. To nie jest tak, o, że z rękawa rzuca się pomysł i już sprawa załatwiona. I jeszcze tutaj dodam, bo o tym nie wspomniałem, może pan nie słyszał, mają być tworzone, proszę pana, uwaga, punkty sądowe, panie Wojciechu.
Aha. No.
Punkt sądowy w każdej gminie, tak jak punkt, nie wiem,
Wie pan co, może tak jak punkt pocztowy, może chodzi o
jak pocztowy, tak.
to, żeby nie, że tam będą sprawy rozsądzane, tylko że można byłoby złożyć dokumenty poprawnie Nie jadąc do Starogardu Gdańskiego, tylko do Skórcza albo do Osieka pojadę i złożę w punkcie pocztowym kopertę, a nie jadę do centralnej poczty w Starogardzie.
No tak.
To może o to chodzić.
No ale czy wie pan, że można się przyczepić do przecinka w tym kwicie, który pan składa do sądu i przypuszczam, że też tak by było. No skąd ludzi brać na te punkty?
Ale to potem tu chodzi o to, że była szczepionka, pieczątka, <laughs> przepraszam pana, że wpłynęło.
No.
A potem jak źle napisałem, no to mi odeślą list jakiś, no.
No tak. Tak, i wie pan co? W 2015 roku, kiedy Prawo i Sprawiedliwość doszło do władzy, mówiono, że zmniejszą się kolejki w sądach, przyspieszy się rozpatrywanie spraw i zmniejszy zaległości w orzekaniu. Dzisiaj mamy rok 2021 i te zaległości są większe i terminy rozpatrywania spraw się wydłużyły, proszę pana.
Tak.
No to
Muszę ich trochę usprawiedliwić, bo oni mówili, że zmniejszą się pod warunkiem, że przeprowadzimy reformę sądownictwa. Czyli mówili, chcemy przeprowadzić reformę sądownictwa, wybierzcie nas, jak ją przeprowadzimy, to się zmniejszą kolejki.
tak, jeszcze, no.
Opozycja i cała Unia Europejska stanęła okoniem wobec propozycji PiS-u i w związku z tym nie odbyła się reforma sądownictwa.
Ale panie Wojciechu, oni się w ogóle tym nie przejmują. O czy pan mówi, jaką opozycją się przejmują, czy Unią Europejską? Robią swoje, a zrobili kiepsko, proszę pana, i kiepskie są rezultaty.
No przejmują się, bo cały czas jeżdżą odpowiadać na jakieś listy TSUE czy czegoś tam.
I teraz, a tam jeżdżą, mają to gdzieś.
Ja bym zignorował te wszystkie pozwy TSUE i powiedział, nie macie jurysdykcji na terenie Rzeczypospolitej, nie odpisuję na wasze głupie pisma. A Morawiecki tam jeździ cały czas z nimi coś gada w tej Unii.
Panie Wojciechu, w każdym razie ja, proszę pana, rozmawiałem ze specjalistami, pan przypuszczam też, i pan tutaj picuje, proszę pana, że tacy są zadowoleni z tej reformy, tak jak pan, na pewno nie są, bo pan, nie no, ja wiem, mówił pan na początku, że rzucają no, te słowa, o których my tutaj nie chcemy mówić, tak, słowa wulgarne.
Więc się przejmują się Unią. Ale kto jest zadowolony? Ja nie mówiłem, że ktokolwiek jest zadowolony. No, wulgarne. Wulgarne, o których nie wiedziałem, że stryjek je zna.
I ja sądzę, panie Wojciechu, że znowu nastąpi taki bałagan, jak to będzie wprowadzane w życie, że się w głowie nie mieści i te terminy nie zostaną przyspieszone i nie zmniejszą się zaległości w orzekaniu. A pan sobie pójdzie do punktu sądowego i pan sobie załatwi sprawę.
Tak. Na początku tego wszystkiego ja postulowałem wszyscy won. Wszystkich wywalić, którzy pracują w tej chwili w sądownictwie, całą tę kastę i przyjąć ich na nowych zasadach.
No, ciekawe, co to by było, jakby tak się stało.
I części nie przyjmować. Natomiast to, co Ziobro zaproponował, najbardziej mnie zbulwersowało coś takiego, że te zmiany w strukturze sądów, cytuję, co one oznaczają dla 30 tysięcy pracowników. W wydanym komunikacie resort sprawiedliwości, czyli Ziobro, zapewnia, że żaden pracownik z tych 30 tysięcy nie będzie zwolniony.
Tak.
No to gdzie tanie państwo?
No tak, i dostaję, to znaczy, jeżeli ja dobrze zrozumiałem, panie Wojciechu,
Gdzie odchudzanie biurokracji? Gdzie przyspieszanie procedur? Jeżeli 30 tysięcy pracowników, którzy wynika z reformy przestaną być potrzebni, będą mimo wszystko mieli zagwarantowane miejsca pracy i pensje.
nie, nie, oni nie będą, bo to są pracownicy administracyjni, to o to chodzi i tutaj im Ziobro obiecuje, że nie stracą pracy i nie przeniesie się ich do innej miejscowości, a sędziów będzie...
Ale czemu ich nie wywali? Czemu ich nie wywali, skoro są niepotrzebni? Czemu ich na zbity niech idą na wolny rynek, niech się zatrudnią przy zbieraniu truskawek?
Nie, nie. Nie, no nie wszyscy z tych 30 tysięcy są niepotrzebni, panie Wojciechu, na pewno wielu jest potrzebnych i tu Ziobro mówi właśnie o pracownikach administracji sądowej, tych mrówek sądowych, które tam piszą, proszę pana, sprawdzają akta i tak dalej, i tak dalej. Oni mają mieć gwarancję pracy w dotychczasowej miejscowości i zachowają obecne wynagrodzenie zasadnicze. O sędziach już pan minister Ziobro nie mówi.
Ale wie pan, co znaczy w dotychczasowej miejscowości? Skoro sądy mają być rozmnożone,
No właśnie.
punkty sądowe mają się pojawić w nowych miejscach, a tamtym 30 tysiącom się gwarantuje w starej miejscowości, że będą pracowali. To znaczy, że do tych nowych placówek Ziobro zatrudni kolejne 30 tysięcy nowych pracowników, bo tamci mają zagwarantowane w swojej miejscowości miejsce pracy, więc nie mogą 2 kilometry dalej podjeżdżać do nowego punktu sądowego.
No więc właśnie. No i <laughs> to tyle o sądach, proszę pana. Teraz bardzo fajna sprawa, proszę pana. Bardzo fajna.
No.
Wyższe szkoły zawodowe będą mogły kształcić przyszłych lekarzy.
Tak.
Prawo i Sprawiedliwość, które najpierw się wycofało z pomysłu, teraz go przywróciło, bo minister Czarnek postawił na swoim. Naczelna Izba Lekarska ostrzega przed felczeryzacją, panie Wojciechu. I ja tutaj, wie pan co, z bólem muszę powiedzieć, że ja jestem za tym, żeby wyższe szkoły zawodowe kształciły przyszłych lekarzy. Z tym, że nie powiedziałbym, że to są lekarze, jeżeli nie stworzyło się czegoś takiego jak prawie jak w Akademii Medycznej, tylko, panie Wojciechu, że to są felczerzy. Tak jak było kiedyś.
No, panie Andrzeju, właśnie chciałem atakować słowo lekarz, bo to oni nie... To jest fałszywa informacja w gazecie, że zawodówki będą kształciły lekarzy. To nie ten pomysł. Pomysł jest taki, żeby kształciły felczerów.
Nie, nie, panie Wojciechu, nie, nie, żebyśmy nie zboczyli z tematu.
To jest...
Rzeczywiście jest taki pomysł, żeby te szkoły, wyższe szkoły zawodowe utworzyły wydziały lekarskie i kształciły lekarzy. A my mówimy tutaj o felczerach, którzy, ja sprawdziłem, kiedyś byli kształceni w Polsce w technikach felczerskich, felczerów.
Tak.
Ja miałem do czynienia nawet z takimi felczerami, to była fajna sprawa. Zresztą są przepisy dotyczące felczerów w naszym systemie zdrowia, tylko nie ma szkół i felczerzy są.
Ależ oczywiście nawet jest jeszcze... Tu gazeta pisze, że w Polsce pozostało kilkuset felczerów, ale tylko garstka wykonuje swój zawód, czyli są przepisy.
Tak.
Felczeryzacja to ma być jakieś brzydkie słowo, natomiast felczer to jest osoba po szkole średniej, a nie po wyższych studiach, z większymi uprawnieniami niż pielęgniarka, zawodowymi.
Tak.
Ale z mniejszymi niż lekarz. I w dodatku felczer, w Ameryce mamy ich pełno, zaraz panu opowiem, bardzo często pracuje w pobliżu gabinetu lekarskiego, tak jakby pod lekarzem. I się cały czas kształci, uczy się, a jak czegoś nie wie, to odsyła do pana doktora. To jest coś w rodzaju aplikanta adwokackiego. Jeszcze nie jest adwokatem, ale ma pewne umiejętności i dlaczego blokować coś takiego?
Tak.
Szkoła średnia, zawodówka, felczer, który potrafi złamaną nogę zestawić. Nie musimy zatrudniać do tego wybitnej klasy ortopedy do prostych złamań.
No więc właśnie się dziwię, panie Wojciechu, jeżeli brakuje nam lekarzy, dlaczego nie wrócić do tego zawodu felczer, zresztą sprawdziłem etymologię i tak dalej, z niemieckiego, chirurg polowy, proszę pana, i wykonujący proste zabiegi, zawód uprawniający do świadczenia pomocy medycznej chorym, kwalifikacje felczera są niższe niż kwalifikacje lekarza, nie wymaga się od niego ukończenia wyższych studiów medycznych.
No.
I przeczytałem, co on może robić. To rzeczywiście, proszę pana, ocena stanu zdrowia pacjenta, ustalenie, rozpoznanie choroby, prowadzenie resuscytacji, wykonywanie defibrylacji. Te prostsze zabiegi medyczne, no pomoc dla lekarza spada z nieba. Ja oczywiście rozumiem, że są ratownicy medyczni, oni są kształceni, ale dlaczego nie wrócić do kształcenia felczerów i po co robić taki krzyk? A tu rzeczywiście, nie,
No bo tu się branża lekarska się broni. No cały czas środowisko.
bo branża się broni, że będą w tych wyższych szkołach zawodowych te kierunki kształcenia lekarzy i facet po takiej szkole, czy przepraszam, pani czy pan po takiej szkole będzie takim lekarzem samym jak ci, którzy ukończą te wypasione akademie medyczne, proszę pana. I tu jest obawa. No.
Ja jestem orędownikiem felczerów. Zorientowałem się po 8 czy 10 latach mieszkania w Ameryce, że ja chodzę do felczera, jak zachoruję na coś. Otóż ta babeczka, do której chodziłem, i ona z mężem prowadzi gabinet i ten facet obok, za drzwiami, we dwójkę prowadzą, nie mają uprawnień lekarza, tylko to felczery są. Coś takiego miałem, że mówi, wiesz co, to chyba musisz pójść do lekarza. Ja mówię, a nie jestem?
<laughs> No tak.
A nie jestem?
<laughs>
Nie, ona mówi, nie jestem felczer. Bardzo popularne zjawisko. Ogromna liczba felczerów jest w Ameryce. Nie różnią się na pierwszy rzut oka niczym od lekarza normalnego, do którego się chodzi. O, sprzęt taki sam, tak samo cię bada, tyle samo umie. No tylko pewnych rzeczy mu nie wolno robić. I teraz to jest też usługa tańsza, bo lekarz kończył wypasione studia, jak pan powiedział, jedzie na kredycie, bo jak były płatne studia, uczył się przez wiele lat, to musi spłacać kredyt, więc od swoich pacjentów bierze wyższe stawki. A felczer kończył zawodówkę. W związku z tym bierze mniej pieniędzy. Na to, no ja nie widzę powodu, żeby z prostymi rzeczami typu wyrosła mi kurzajka, potrzebuję, żeby ktoś to wypalił.
No więc właśnie.
No to albo możemy dać uprawnienia pielęgniarce, albo felczerowi nie potrzebuje chodzić do dermatologa za 150 zł.
Tak i tu się zgodziliśmy, że trzeba by było tego wrócić i na zakończenie tej naszej rozmowy jeszcze i tego wątku medycznego, panie Wojciechu, jest tutaj taki fragment, który panu przesłałem, że Za studia medyczne, nie te państwowe, za które się nie płaci, studenci płacą od 16 tysięcy do ponad 23 tysięcy złotych za semestr. Są takie uczelnie, kształcą, że tak powiem, niepaństwowo. I teraz pytanie moje jest takie, dlaczego minister zakłada tutaj limity, proszę pana, na te studia, jeżeli studenci na te studia płacą? No niech pan powie, jak brakuje lekarzy.
Ten sam fragment sobie zaznaczyłem. Czyli albo ja się staję komunistą, albo pan się staje prawicowskim katotalibem.
A widzi pan. Tak. No.
Bo zaznaczyłem sobie, że nie można na płatne studia przyjmować tylu studentów, ile się chce, bo minister zdrowia wyznacza limity nie tylko na studia stacjonarne, czyli tak zwane bezpłatne, ale także na płatne i po angielsku. Jakim prawem w ogóle minister się wtrąca w to, ilu studentów za pieniądze zatrudnia uczelnia?
Tak, boi się tłoku, no nie wiem. Nie wiem, panie Wojciechu, bo przecież taki student, jak skończy taką uczelnię, zapłaci te 23 tysiące za semestr, to on później też przechodzi ten państwowy egzamin lekarski, więc jaka obawa, no. Płaci, niech się uczy i będzie tylu studentów, ilu chce.
Niech się uczy i ktoś prowadzi prywatne przedsiębiorstwo pod nazwą Akademia Medyczna, czy tam jak to się teraz nazywa, dostał uznana przez ministerstwo, że robią to prawidłowo, ma certyfikaty, prowadzi prywatną firmę i w tej prywatnej firmie mianowany urzędas, minister zdrowia, mianowany przez Morawieckiego na ten stołek, on zarządza prywatną firmą, mówiąc, ile oni mogą studentów nająć na rok.
Uznana przez tak, dostał certyfikat.
Bo na państwowej uczelni, jak ona jest za darmo, to ja rozumiem limity, bo państwo płaci i teraz powinno być też tak, że nie wolno lekarzowi wyjechać przez najbliższe 10 lat po studiach do pracy za granicą.
Podobnie, tak. To obłożenie jest, tak.
Ograniczamy jego wolność. Możesz iść na uczelnię płatną.
Tak.
Natomiast jak idziesz na darmową, to musisz potem odrobić studia, pracując gdzieś na terenie Polski.
No więc właśnie,
Możesz mieć prywatny gabinet, możesz w państwowym czy prywatnym szpitalu pracować, obojętne, ale na terenie Polski, skoro podatnicy zapłacili za twoje studia.
przydałoby się zrobić z tym porządek. Moglibyśmy wchodzić w szczegóły, one są bardzo ciekawe, ale nie mamy czasu. Dzisiaj kończymy. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.